Nie ma cosplayu Sobla, jest cosplay Wysockiego. Nowa kamera, dobrze widzicie, tak, tak. Gdzie Anetka? Nie ma Anetki. Anetka została w Łodzi. To STF-a. No dobra jest, ale będzie potem. Czekaj, bo ktoś pisze do mnie na Messengerze, mam nadzieję, że to nie jest suchar. Jedzenie przyszło? <laughs> No to idź. A czemu napisałeś na Messengerze? Generalnie kwestia jest taka, że byłem w szpitalu, jak już część osób was wie, na ostrym zapaleniu serca. Mięśnia sercowego właściwie. Przecież to sadek, ale już nie pobiegam sobie w tym roku, bo jak pobiegnę, to mogę zrobić sprint ewentualnie na inny świat. Co do walki, też walki nie będzie w tym roku. Mogę powiedzieć, że były propozycje, ale musiałem odmówić, niestety. Kiedyś się uda. A z kim nie mogę powiedzieć, znaczy w sumie jest o tej osobie dosyć głośno. Mogę powiedzieć tak, w sumie o tych dwóch osobach. Kto się domyśli, ten się domyśli. Nie jest osoba związana z Twitchem jakby w ogóle. Generalnie kwestia jest taka, że szpital nie oddaje. Mogę wam pokazać przykładowe danie ze szpitala. O, to jest najczęstszy posiłek. Nie, przepraszam. Tak, to za bogato. O! To są dania ze szpitala polskiego. Dziękuję bardzo. Generalnie jak wsadziłem widelca w ten twaróg, to mi utknął. Ale pomińmy ten fakt. Generalnie dalej. Byłem w szpitalu, trafiłem do niego tak, że byliśmy na Sylwestrze z Anetą, z Popem, z jego dziewczyną, z Patoszymim z klubu Afterka i jego dziewczyną. Miałem bardzo dużą gorączkę, 40 stopni, kurwa 40, 39, 38. No i co, miałem bardzo silną gorączkę i Szymon powiedział, że ma zajebisty lek na receptę, nazywa się Nimesil, wygląda coś takiego. Słuchaj, generalnie kwestia jest taka, że brałem sobie ten lek i nic nie czułem, kiedy w tym czasie z receptą, chłopaki mi zamówili na recepta, tam Szymon znał dobry przepis, co napisać do babki, żeby zawsze ci go przepisała. Przestałem go brać i poczułem silny ból w klatce piersiowej. Przed tym koło czwartej śniła mi się śmierć, z którą rozmawiałem i tak dalej. Ona mi dała jeszcze jedną szansę, ale to jakby głębiej powiem, jak się kiedyś najebę, dokładnie za 6 miesięcy, bo wtedy będę mógł pić. Ona mi dała drugą szansę, ja się obudziłem przez... I nie wiem czemu w ogóle jak się obudziłem, liczyłem do 12, to jest troszkę creepy. Musiałem wziąć zimny prysznic, bo było mi tak gorąco i po podłodze się tarzałem. I to jest real talk totalny, ja to pamiętam, ja nad tym nie panowałem, ale jakby tak było. Doliczyłem do 12, położyłem się, usnąłem z miejsca, obudziłem się rano z bardzo silnym bólem w klatce piersiowej, takim... Generalnie mój próg bólu jest bardzo wysoki, ja w ogóle bólu nie czuję, jak mi robią zęby i tak dalej, to bez znieczulenia. A to był taki ból, że wyrywałem sobie włosy z głowy i nic nie czułem. Na takiej zasadzie. Znaczy czułem.
Klatkę, jedyne co czułem. Mama zadzwoniła po urologa, nie po urologa, tego, żeby mi zrobił badania EKG i ten pan powiedział, że mam stan przedzawałowy i że mam jak najszybciej jechać do szpitala, w każdej minucie mogę dostać zawał, ewentualnie coś dalej, odejść na inną planetę. Możesz sobie to już opisać jak chcesz. Udało się w każdym razie, dotarłem i zostałem położony na RC, czyli na oddziale stałego monitoringu, gdzie jesteś podpięty 15 tysiącami kabli i tak dalej. Tak sobie leżałem i w pewnym momentu przychodzi do mnie babeczka, pielęgniarka i pyta się mnie, to ty jeszcze żyjesz? Wtedy zrozumiałem, jak bardzo mój stan jest poważny. Koło mnie leżał miły starszy pan, który co chwilę srał do kaczki, co chwilę pan przybiegał z odświeżaczem powietrznym Leśna Góra i co chwilę się czułem, jakbym był Zakopanem, ale niekoniecznie tak było. Już tu jesteś? No weź. Łe, kurwa, no wcześniej odpaliłem, <laughs> o cię widać z tyłu. <laughs> Dobra, nieważne. Po 7 dniach wyszedłem, jakby rzeczy, które nie mogę robić, to uprawianie żadnych sportów, przemęczanie się, bieganie, nawet tak średnio mogę szybciej chodzić. W ogóle zapytała się mnie pani, czy ja coś trenuję, mówię, że MMA, boks i tak dalej. Ona mówi, oj. Ja mówię, słucham. A ona mówi, czy pan bierze jakieś dodatki typu testosteron i tak dalej. Ja od razu mówię, że nie. Jestem w 100% czysty. Ona mówi, szczęście, bo już prawdopodobnie by pana z nami tutaj nie było. Arek Pieczarek, nie wiem, na chuj mi spamicie. Generalnie to wygląda tak w tym momencie, że ja kiedy będę miał jakikolwiek wyczynek, Boże, taką słowa pomóż. Wysiłek, o, to po prostu mogę upaść i się nie obudzić, to na takiej zasadzie będzie wyglądało, na to jest dosyć duże prawdopodobieństwo. Mniej więcej jak Eriksen, na takiej zasadzie, no. Słuchajcie, generalnie taki plan jest, jakby ja sobie rozpisałem każdy dzień w tym miesiącu, bo powrót z grubej rury albo wcale. Dawno mnie nie było, to dlatego mamy 3 konkursy. Pierwszy kulinarny, drugi jakaś akcja z gry, a trzecia to na śmieszny filmik. Do wygrania jest łącznie 1000 zł. Za stream, za filmik kulinarny jest 500, bo jakby najwięcej będzie teraz, no że nie najwięcej, ale będziemy górować trochę w tym kontencie. Jest potem akcja z gry, za to są 2 stówki i 3 stówki za śmieszny filmik. I tu kolejna akcja do was, jakby ja będę teraz też troszkę więcej IRL robił. Z Łodzi, z Warszawy, z różnych miast, tam gdzie będziemy vlogi kręcić najczęściej, wy będziecie mogli wpaść, więc to też taka rzecz, on będzie wcześniej ogłoszony, taki IRL, gdzie będziemy mniej więcej. Tylko oczywiście cringe'owce, jajksowcy i tak dalej z daleka, nie? Podejrzewam, że nieraz wystąpi moment, gdzie jak będziecie chcieli, to Anetka se przejmie streama, se pogra w Lola. Jeżeli myślicie, że Vysotzky się rage'uje grając w ligę, to Aneta jest 3 poziomy wyżej. Klawiatura jest łamana stale, już 4 klawiatury od SteelSeries zamówiłem. Są dwie opcje uderzenia w strefę IRL jakby. Pierwszy to jest taki, że będziemy zwiedzać miasta, pokazywać jakieś ciekawe miejsca, jakieś katedry i tak dalej, bądź wyjścia do baru, gdzie ja niestety nie będę pił, ale będę kamerował. W ogóle jest opcja zrobienia IRL-a z klubu Afterek u Boxdela, co wydaje mi się może oddać. Wydźgani ludzie i tak dalej, mi się wydaje, że to odda w chuj. I generalnie teraz tak, vlogi. Chciałbym, żeby pojawiały się 2 vlogi tygodniowo u mnie na kanale. Pytanie, czy to jest wykonalne?
Żeby się nie zanudzić? Wydaje mi się, że tak. Tym, że chciałem robić vlogi bardziej też z Popem, trochę bardziej może z nim kanał poprowadzić, coś tą stronę. Na pewno chcę wrócić też do występowania, czy tu u Japczana i tak dalej, u wszystkich, żeby dalej się to wszystko kręciło. Tak jak pisaliście, brakuje mi was. Brakuje wam mnie i mi was w sumie to na takiej zasadzie, z dwóch stron. Tak będą TikToki z Anetką. Liga z Anetką? Zgodzi się? Zgodzi się. No i słyszałem, że wrócił gang Pajaloka, kurwa, na Twitcha. I się panoszy, ale spokojnie. Spokojnie. Ja uwielbiam, jak wraca widownia Pajaloka, bo to jest generalnie, jak myślisz, że masz źle w życiu, to patrzysz na widzów Pajaloka i wtedy stwierdzasz, że jednak masz zajebiście. Więc tak, skończmy ten temat. Na temat shotów i tak dalej pewnych nie będę się wypowiadał. Mam nadzieję jakby, że kariera będzie dłuższa niż kilka miesięcy. I tyle. Dziękuję bardzo. I prowokowanie do walki jest mega chujowe. Pozdrawiam. Jakby zanim się kogoś prowokuje do walki, to może najpierw niech stoczy walkę ze swoją dziewczyną i pierwszy raz z nią wygra. Może tak to nazwijmy. I zakończmy na ten temat do końca. Dziękuję bardzo. A i wyprzedzę pytanie.
Drzewko wróci, jeśli już subów nie czytasz.
Ja do walki nie prowokuję, bo kurwa dostałem zawału w oktagonie.
Przytyło ci się chyba, co?
<laughs> Więc nie, to nie jest prowokacja walki, tylko miła odpowiedź, żeby się odjebać. Jeszcze wracając do sytuacji Wardęgi, Konopskiego i Leksia, o których teraz jest tak głośno, to szkoda dla Leksia, ale tak zostało, jego kariera została zniszczona niestety, no ale co zrobisz, nic nie zrobisz, tak niestety zadziałało. Ja uważam, że napisał za mocne rzeczy, ale i tak mi go szkoda. Piekło mężczyzn, taka prawda.
Co miales w głowie, jak wiedziales, że już w tym roku nie zawalczysz? Długo ci zajęło pogodzenie się z tym?
Wiesz co, ja ci powiem generalnie tak. W momencie, kiedy trafiłem do szpitala i przeczytałem te wszystkie wiadomości od rodziny, od znajomych i tak dalej, jeszcze ci powiem, że psycha nigdy mi tak nisko nie siedziała. Jeszcze jak ta pielęgniarka powiedziała, to ty jeszcze żyjesz, to jakby ona kurwa stanęła obok i autentycznie łzy mi poleciały. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz mi łzy poleciały, chyba jak Pajalok bana dostał. Ale wtedy ze szczęścia, w sumie teraz ze smutku, bo jakby mogłem odejść. No ale to połączmy fakty. No nie masz podglądu. To jest Anetka. No i będziemy tu mieszkać. <laughs> A się przejmujesz, mówi. <laughs> Jeszcze raz musisz.
No to mogę wam buziaki.
Quiz dla par? Dobra. Dobra, nie mówimy. Dobra. Na 3, 4. 3, 4, ona.
Ja.
<laughs> Dobra, łatwo. Czekaj. O kurwa. 3, 4, nikt nie zapomina.
No ja bym bardziej powiedziała, że ty.
A co ja zapomniałem? To, <laughs> haha. Dobra, tutaj 3, 4, ja.
Ty.
No to ja wiem doskonale.
A ja się nie lubię spóźniać.
Ale to ty się spóźniałaś. A kto wychodził z chaty 3 godziny?
No dobra.
<laughs> 3, 4, ja.
No ja też, ale okej, ty.
Ja więcej. 3, 4, ty.
Nikt.
Nie no, ty jak coś.
No tak.
O, no bingo! 3, 4, ty.
Ja.
A co ci mówisz?
Ale i tak nie tak często.
No nie, ale ty. Kto częściej robi drugiej osobie kawę lub herbatę?
Ty.
No ale czemu tak szybko? No daj policzyć, ja wiem, że ja. Kto częściej sprawdza portale społecznościowe? Dobra, dajemy teraz chwilę. 4, ty.
Ty.
Znaczy ja w sensie. Ja w sensie, tak. Chodziło mi o mnie, totalnie o mnie. No, 3, 4, razem.
Razem.
No, zawsze się kąpimy razem, to dlatego. O, ale tutaj nikt, kurwa, to nie ma jak odpowiedzieć.
Nikt.
Kto ma częściej ochotę się przytulać? 4, ja.
Ty.
Aha. Kto częściej ma rozładowany telefon? 3, 4, ja.
Ty.
<laughs> Jaka kreweta. Zjemy. No nie straciliście mnie! Czym gramy? Ej, czy gramy?
Tam albo...
Dobra, Caitlyn.
Holaczku, to ty przy zbliżeniu intymnym też się nie możesz przemęczać, bo ci
No nie.
Nie mogę. No.
pikawa siądzie, nie tylko o sport chodzi XDD.
No tak. Ej, klatki! Gdzie tą klatkę?
No co bij? No bij! Bij się.
Fleszuj, healuj go! Czemu go nie uleczyłaś? Poteczka, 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 klateczka do przodu, no bij!
To ty masz!
Bij, bij, bij! Damy Maksymiku. Dawaj, dawaj! Nie trafiłaś!
Misiek, no!
No bij!
Klatkę!
Klatka! No bij ją, ona już jest martwa!
Ja.
Zabiliśmy ją? Nie zabiliśmy! Klatka, o jaka...
<laughs> Nie, to nie wyjdzie. No e!
No ale nie miałem many! Nie, gdzie to?
No co ty?
Ale podkręcone, łoju. Dawaj siateczkę w nią, co?
E. E, no
Hilek bij, klatka!
E, a nie Q!
<laughs> Nie skacz tak. <laughs>
Jesteś chujowy.
Ej! <laughs> Mogę do tej toaletki?
Nie.
No daj mi, bo się siku chcę dodać, już oszy wypiłem.
<laughs> Specjalnie to robisz.
Nie. No daj, siusiu.
A,
No im nic się nie stanie, nie musisz nic mówić. Pomachać im wystarczy i pomachaj i będą.
to masz 10 sekund.
<laughs> I co ci, czy śpisz? <laughs> Halo.
<laughs>
U, autoataczek, jeszcze jeden. Dobrze, 1000 gola. To już jest odbicie od gry. W klatkę weszła. I to jest kilek, to jest kurwa kilek. Pyk, pyk, myk, myk. Ty, killing spree. A czemu nie ma dźwięku z gry? No, dawaj, dawaj, klikasz, klikasz. Uuu. Kolejny, tutaj, pyk.
Ale on skacze.
Kilek. Kilek, dobrze, albo dobrze, bo dobrze. Czekaj, daj dźwięk. Nie będzie OnlyFansa. Chyba że moje. Kiedyś to Luki spał z tobą każdej nocy, no i nawet raz bez majtek.
Spokojnie widzowie, on tylko tak przy kobiecie mówi, next stream będzie znowu patola i wyzawanie.
No i tak.
Ja czekam na czasy jak Marlenka i Rafatus Like.
+1. <laughs> +1. Co sądzę o przemianie Mandzia? Mocny temat. Wydaje mi się, że tam Popo wysyła taki co demona z duszy, Boże, z ciała wypętał gościu. A, to Palasite. To wydaje mi się, że ty musisz się ją zająć też. Generalnie jak zobaczyłem te, nie leginsy, nawet nie wiem jak to nazwać. To oszalałem. Abym go tam zrobił, nie ma problemu. <laughs> Nie no, wujek. Wujek! A, kto jebie Dracula, ten ma wielkiego chuja. No to tak, Anetka jebie Dracula, oczywiście, kurwa. Ocena walki Zonego, jakby... No kurwa lipa, że Zony przegrał, ale Gierczak trenował 2 lata, no. Czego się spodziewaliście, że Zony przez 3 miesiące sobie nie wiadomo jak bardzo się wyskiluje na tym, na salce, to była wykonalne, no. Czy ja mam nadzieję, że nikt Zonego nie wyzywa za to, że przegrał walkę, bo to by było kurwa obrzydliwe. Ocena walki Paszy, mutant. Nie wiem, czy ktoś Paszą jest w stanie wygrać w freakowej walce takiej. To ciężko stwierdzić. Także dziękuję wszystkim. I widzimy się w przyszłym tygodniu. Już na stałe. Kochamy was bardzo. Zrobimy serduszko. I trzymajcie się. Papatki.